Cześć, Daniel Ortega z tej strony, więc to coś nowego. I niedługo zobaczycie o wiele więcej filmików właśnie z takimi poręczami do dipów, dlatego w tym filmiku skorzystam z okazji i przeanalizujemy parę najczęstszych błędów, które e, popełniamy podczas właśnie e, robienia dipów, czy to pompek tricepsowych, czy to fra- e, pompek rzymskich, czy to szwedów, jak zwał, tak zwał, ponieważ jest wiele wersji tego ćwiczenia i też można, można zrobić wiele ćwiczeń e, właśnie na takich poręczach. Dzisiaj przeanalizujemy e, ćwiczenie właśnie na triceps, na klatkę, no i co możecie zrobić właśnie takim jednym drążkiem. Zaczynamy. Więc zaczniemy od dipów właśnie na triceps. Kiedy ja robię triceps na siłowni, zawsze dodaję dipy jako jedno z moich głównych ćwiczeń. I jest parę podstawowych błędów, które zauważam e, u wielu osób. Po pierwsze, kiedy dipy są za trudne, kiedy nie jesteśmy w stanie utrzymać naszej wagi ciała i próbujemy sobie jakoś pomóc. Więc najczęstszym błędem, które widzę, są to, że schodzimy w dół i jakoś się podciągają do góry, jakoś skaczą z tym i próbują normalnie skoczyć dwa razy jak Mario, tak? A wcale tutaj nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby sobie ułatwić ćwiczenie, tylko żeby zachować poprawną technikę i nadal wykonać to ćwiczenie, tak? Nie możemy sobie ułatwić tego byle jak, więc moja pierwsza wskazówka jest taka, że jeżeli jesteście w stanie i te poręcze albo te drążki są wystarczająco nisko, to po prostu kiedy już nie możecie robić tego z wagą własnego ciała, połóżcie jedną albo dwie nogi i wtedy opuszczajcie się wolno i delikatnie pomagajcie sobie nogami. Czy, tu, czy to z tyłu, czy to z przodu, ale delikatnie pomagajcie sobie nogami. Jeżeli te poręcze są zbyt wysoko, no to możecie sobie coś podłożyć pod nogi. Akurat tutaj mam roller. Możemy sobie podłożyć na przykład to pod nogi, skrzyżować nogi tak i pomagać sobie lekko nogami. Nie musimy robić czegoś takiego, że od razu schodzimy w dół jakoś tak śmiesznie skaczemy. No to w ogóle ten ruch praktycznie nie ma sensu. Więc jeżeli musicie sobie jakoś pomóc, no to pomagajcie sobie nogami, przy czym zachowajcie poprawną e, technikę wykonywania ćwiczenia. I teraz przejdziemy do drugiego bardzo częstego błędu. Jest wiele osób, które zaczynają ćwiczenie w ten sposób, powiedzmy ustawiają się, chwytają drążki i zaczynają tu. Okay? Zaczynają w ten sposób, jakby mieli robić szruksy i dopiero wtedy schodzą i uh, jakoś próbują się podciągnąć. Schodzą i mm, jakoś próbują się odciągnąć. I nie o to tutaj chodzi. Po pierwsze, kiedy zaczynamy ruch, albo kiedy chcemy zacząć już robić e, te dipy na, na poręczach, pierwsze co robimy jest ściągamy łopatki do dołu i spinamy tricepsy. I to jest nasza pozycja wyjściowa. Klatka piersiowa jest prosto i chcemy, żeby grawitacja nas ściągnęła w dół. Idziemy w dół tak, jak nam grawitacja każe. Nie musimy iść gdzieś tutaj do przodu, nie musimy iść gdzieś do tyłu, tylko klatka piersiowa jest prosto, łopatki są ściągnięte do tyłu, do dołu i schodzimy w dół I prostujemy tricepsy do końca. Schodzimy w dół i prostujemy. I teraz, co mam tu na myśli? Nie mówię tego, żebyśmy prostowali łokcie i rozluźniali tricepsy, ok? Czyli nie jesteśmy w ten sposób, jesteśmy luźno na łokciach. Tricepsy są cały czas spięte, tricepsy kontrolują ten ruch cały czas. Więc kiedy ja prostuję e, mój łokieć, tricepsy są cały czas napięte i tricepsy kontrolują ten ruch, tricepsy mnie podtrzymują. Nie łokieć sam w sobie, nie robimy żadnego przeprostu. Więc jesteśmy u góry, klatka piersiowa prosto, schodzimy w dół, schodzimy w dół i prostujemy i spinamy triceps. Dla osób, które nie są w stanie jeszcze utrzymać się w ten sposób, proponuję takie ćwiczenie. Nawet możecie to zrobić sobie z nogami na podłodze. Wystarczy, że zrobicie takie, można to nazwać odwrócone szruksy, tak? Kiedy trenujecie wasze kaptury, zazwyczaj ruch robimy w ten sposób, tak? Więc na drążkach robimy to samo, ok? Na drążku robimy to samo i podciągamy się do góry. I spinamy mięśnie i idziemy do góry. Jeżeli nie możecie tego robić, mm, że tak powiem, z wagą własnego ciała, pełną wagą własnego ciała, możecie to zrobić z pomocą nóg. Idziemy tu i prostujemy się do góry. Schodzimy tu i prostujemy się do góry. Ale dipy nie muszą być tylko na triceps. Jeżeli chcemy, możemy troszeczkę bardziej aktywować naszą klatkę piersiową. Wystarczy, że pochylimy się leciutko do przodu i rozszerzymy nasze łokcie. Tak, nie musimy rozszerzać tego w bardzo jakby drastyczny sposób. Delikatnie wystarczy, że rozszerzymy nasze łokcie. Normalnie przy dipach na tricepsy łokcie są przy klatce piersiowej, ok? I wtedy schodzimy w dół, klatka piersiowa jest prosto, a przy dipach, jeżeli chcemy troszeczkę bardziej angażować klatkę piersiową, troszeczkę bardziej łokcie e, odchylamy na zewnątrz i wtedy możemy się trochę pochylić do przodu. I idziemy do góry. I idziemy do góry. No i zostało nam ostatnie ćwiczenie, które możemy zrobić na poręczach, które bardzo często się też pewnie będzie pojawiać w późniejszych filmikach. Jest to, można powiedzieć, pompka na jednej poręczy. To jest końcowa wersja albo końcowa faza ruchu, kiedy robimy muscle upy. Na pewno niektórzy z Was widzieli, jak niektóre osoby się podciągały, później robiły pompkę na drążku i wracają w dół. I pewnie też wielu z Was chce się tego nauczyć i to jest pierwszy albo bardzo e, dobry sposób, żeby e, już powoli zacząć trenować tą końco-, końcową fazę ruchu. Więc co tutaj robimy? Chwytamy troszeczkę szerzej niż e, linia naszych barków. I co chcemy zrobić? Jeżeli robimy to oczywiście bez pomocy, zaraz pokażę osobom, e, jak możemy zrobić z pomocą. Co chcemy zrobić jest nie uginamy łokci i nie zostajemy tutaj na brzuchu, tak? To nie chodzi o to, żeby położyć drążek na brzuchu, to chodzi o to, żeby położyć drążek na klatkę, więc w tym przypadku musimy troszeczkę się bujnąć do tyłu, nogi idą cały czas e, do góry, czyli kiedy my schodzimy w dół, nogi idą do góry.
I zatrzymujemy się na klatce piersiowej. Wtedy podciągamy się do góry, zatrzymujemy się na klatce piersiowej. Podciągamy się do góry i zatrzymujemy się na klatce piersiowej. Nie robimy czegoś takiego, tylko schodzimy w dół, dotykamy klatki i podciągamy się do góry. Dla osób, które jeszcze nie są w stanie wykonać ten ruch, oczywiście ta sama zasada, możecie położyć sobie nogi na ziemi albo nogi na skrzyni, w zależności oczywiście jak wysoko jest ten drążek. Jeżeli chcecie trenować ten ruch, proponuję Wam to robić na właśnie na takich drążkach, nie na drążku do podciągania, bo jednak nie macie tam żadnej asekuracji. Wystarczy taki drążek, powiedzmy, który ma metr, nie wiem, metr dziesięć wysokości. Wtedy nogi możecie sobie położyć z przodu i możecie trenować ten brzuch. Położyć nogi i możecie trenować, przepraszam, ten ruch, a nie ten brzuch. Kładziemy nogi, tak samo możecie położyć nogi z tyłu, będzie troszeczkę łatwiej. Podciągacie się do góry i powoli opuszczacie. Podciągacie się do góry i powoli opuszczacie. No dobrze, słuchajcie, to by było na tyle w tym filmiku. Chciałem Wam tylko pokazać podstawowe błędy, jakie e, niektórzy popełniają podczas robienia dipów lub podczas robienia dipów na klatkę albo z jednym drążkiem. Niedługo pojawi się o wiele więcej filmików, treningów, wskazówek, wyzwań właśnie z takimi drążkami i nie byłoby to możliwe, gdyby nie titanium Sport, e, którym właśnie zawdzięczam ten e, drążek. I dlatego udało mi się wygenerować dla Was kod rabatowy, który możecie zobaczyć na dole w opisie. Też macie tam wszystkie informacje na temat tego drążka, jak mi się podoba je, moje jakby uwagi co do tego drążka, więc możecie sobie to poczytać. I oczywiście wejść na ich stronę, jeżeli się podoba Wam ten drążek, to jak najbardziej możecie sobie takie coś do domu zamówić, bo dla mnie to jest e, rewelacyjna sprawa. I oczywiście te dipy na klatkę, na triceps, czy tu na z jednym drążkiem możecie zrobić sobie na siłowni albo nawet w parku, ale jeżeli chcecie właśnie to robić w domu, to jak najbardziej polecam takie drążki. Są lekkie, można je przekładać, możemy je stawiać gdzie chcemy, możemy robić ćwiczenia też na plecy, na bicepsy, na brzuch i to wszystko pojawi się na tym kanale. Dobra, to naprawdę wszystko w tym filmiku. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.